Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Gimbus i dzisiaj pokażę wam, jak pobierać filmy z YouTube'a. Najpierw pierwsze co robimy, to wchodzimy na naszą przeglądarkę i wpisujemy YouTube. Po wpisaniu wchodzimy na byle jaki filmik. Kiedy już wybraliśmy filmik, pomiędzy YouTube a pomiędzy kropka com wpisujemy pauzę get. Powinno nam się, powinno nam wyskoczyć takie okienko. Tutaj muszę zaktualizować sobie Jawę na początku. Yy, następnie klikamy yy, oczywiście najwyższą jakość, która jest możliwa i w M P cztery. Tu mamy też różne inne yy, dostępne opcje, yy, ale my chcemy w M P cztery, więc naciskamy i jak widzicie pobiera nam się. Yy, ja tego nie będę pobierał. Yy, ok, jak widzicie, filmik nam się właśnie pobiera. Jeżeli yy, podobał wam się filmik, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnych poradnikach, a także w kolejnych seriach. Trzymajcie się, cześć!